Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie,
Chwała Tobie, Panie. Jezus przemówił do faryzeuszów tymi słowami: Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Rzekli do niego faryzeusze: Ty sam o sobie dajesz świadectwo. Twoje świadectwo nie jest prawdziwe. W odpowiedzi rzekł do nich Jezus: Nawet jeżeli ja sam o sobie daję świadectwo, to świadectwo moje jest prawdziwe, bo wiem, skąd przyszedłem i dokąd idę. Wy zaś nie wiecie, ani skąd przychodzę, ani dokąd idę. Wy osądzacie według zasad tylko ludzkich. Ja nie sądzę nikogo. A jeśli bym nawet sądził, to sąd mój jest prawdziwy, ponieważ nie jestem sam, lecz ja i ten, który mnie posłał. Także w waszym prawie jest napisane, że świadectwo dwóch ludzi jest prawdziwe. Oto ja daję świadectwo o sobie samym oraz zaświadcza o mnie Ojciec, który mnie posłał. Na to powiedzieli mu: Gdzież jest twój Ojciec? Jezus odpowiedział: Nie znacie ani mnie, ani mego Ojca. Gdybyście mnie poznali, poznalibyście i mojego Ojca. Słowa te wypowiedział przy skarbcu, kiedy nauczał w świątyni. Mimo to nikt go nie pojmał, gdyż godzina jego jeszcze nie nadeszła. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siostry i bracia, dzisiejszy temat: pokusa jak wirus. Żyjemy w takim punkcie, w którym o wirusie wiemy tyle, ile nigdy wcześniej nie wiedzieliśmy. To porównanie, ono ma pewne minusy, ale ma bardzo wiele ciekawych podobieństw, które można przełożyć z tego świata medycznego, wirusologicznego na świat duchowy. Pokusa jest jak wirus. Pierwsze, co zauważyliśmy w kowidzie, to to, że czasem trudno stwierdzić, kiedy to złapaliśmy.
Kiedy, gdzie? Już tak się pilnowałem, dezynfekuję wszystko tam, maseczki i, i jest. Kiedy? Od kogo? Niektórzy mówili, to nawet może jest i dobre, bo się nawzajem nie obwiniamy. Ale to jest to pierwsze podobieństwo, które jest bardzo mocne, jeśli chodzi o pokusę, o grzech. Że jest taki rodzaj pokus i grzechu, taki stan duchowy, który gdzieś złapiemy i nawet nie wiemy gdzie. Nagle budzimy się, jemy śniadanie i coś koło południa chodzimy po domu, czy w biurze już gdzieś w pracy i na Śląsku to stwierdzenie brzmi: coś mnie zbiero. To jest genialne wyrażenie w gwarze, które oddaje istotę zachorowania. Coś mnie chyba zbiero. Coś mnie chyba zabierze. Zabierze mnie coś, choroba, za chwilę może mnie zabrać moim najbliższym, moim współpracownikom. Ja mogę mieć L cztery, ona mnie zabierze, oni będą musieli za mnie coś robić. W domu, ja z nimi będę w tym domu, ale to ja będę w łóżku, nie będę mogła, mógł zrobić wszystkiego, na co, wszystkich obowiązków i innych rzeczy. Coś mnie zbiero. Pokusa grzechu, ona jest dokładnie czymś, czymś takim samym, czymś podobnym. Wystarczy, że sobie wybierzecie jakikolwiek stan duchowy grzechu, który was, nas, ludzi, ludzkość zabiera innym. Od tych najmocniejszych, jak uzależnienia. Przecież one zabierają, one wyrywają dzieci rodzinom. Rodziny potem ratują te dzieci w jakichś terapiach i tak dalej. Nie chcę tych przykładów mnożyć. Dzisiaj będzie troszeczkę mroku, ale to wszystko wyląduje w Jezusie Chrystusie, który dziś, akurat dziś mówi o sobie w Ewangelii: ja jestem światłością świata. Dlatego będziemy wołać tak, jak Kościół woła codziennie. Panie, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. Te słowa za chwilę też ksiądz wypowie. Nie zważaj na grzechy nasze, lecz na naszą wiarę. Bo nasza Matka Kościół przypomina nam jedną ważną rzecz, że większość grzechów, które popełniamy, to jest właśnie gdzieś złapane. To jest, przecież nikt nie chodzi specjalnie w, w, na mrozie, w podkoszulku, żeby się przeziębić, nie? Tylko jeżeli coś złapaliśmy, to najczęściej przez przypadek niechcący. Oczywiście można, można specjalnie na złość Panu Bogu się w coś uwikłać, a właśnie, że tak, ale brewiarz, który odmawiamy w liturgii Kościoła, mówi, tam jest takie zdanie w jednym z hymnów.
Czym są przed Tobą, Panie Boże, nasze grzechy? Nie buntem, lecz nędzą człowieczą. To często nie jest bunt, to po prostu się nam w tej naszej ludzkiej, ułomnej naturze trafi, zdarzy. Już tyle razy postanawiałem, postanawiałam, że, że nie, nie muszę mieć zawsze ostatniego słowa, a jednak taki ten charakter jest, ten stary człowiek cały czas tam we mnie pracuje, jeszcze. Już sobie obiecywałem, że jak ktoś na mnie trąbi i nie wiem dlaczego, to nie będę odtrąbiał, a jednak ta ręka jest zawsze szybsza, nie? Ale, ale ta praca, ta praca nad sobą, to jest nędza człowiecza, nie bunt. Oczywiście może być też bunt, może być też bunt. Ja tu miałem taką część tej konferencji, w której chciałem pokazać, że człowiek jest też zdolny do okropnych rzeczy, ale ja ją pominę, bo my dzisiaj to wszystko widzimy poza Kościołem, w mediach, do czego człowiek jest zdolny. Nie chcę, nie chcę wam tego mnożyć. My te obrazy wszystkie widzimy. Do czego zło może doprowadzić. Jak wielki to może być kaliber. Bo ten rozstrzał jest pokusy ogromny, ogromny. To ona, ta, ta niewinność tego wirusa, on się tak sączy, to jest takie niewinne. To może być ten moment na przykład, kiedy to cię chce dopaść, kiedy odchodzisz od kasy w markecie, tam niektórzy sobie sprawdzają te, te rachunki i patrzysz, o, za dużo wydała, za dużo mi wydała, za dużo. Hmm. Nie? To jest ten moment. No, ale to jest tylko, ale to jest tylko dziesięć złotych za dużo. No, a, a może, hmm, nie? Wrócić czy nie wrócić? To jest tylko dziesięć, to jest osiem dziewięćdziesiąt. Wrócić. Choćby to było trzy trzydzieści, wrócić. Bo to jest właśnie to, że jeżeli to przyzwolenie, ta dziurka, te, te, to uchylone drzwi się, my na to pozwolimy, to, to diabeł od razu tą nogę tam wsadzi i tego się już, to będzie coraz trudniej zamknąć. Bo za, za niedługo będzie, no przecież wie, połowa autobusu nie, jedzie bez biletu, nie? To jest to, czy, czy, czy z biletem, czy na gapę, ale to, to, to są takie niuanse. I my wy to, wszyscy to świetnie czujemy, że my te niuanse, te podstępy bierzemy na klatę często. Przecież nam, księżom, też łatwiej by było pięćset razy na coś się, dobra już, dobra już, dobra, niech będzie, jej, no nie przesadzajmy, nie? No właśnie nie. Biblia dzisiaj w tym długim, chyba jednym z najdłuższych tekstów w ciągu roku, ona nas przestrzega przed czymś takim. W jednym z obrazów filmowych padają takie słowa, które wypowiada diabeł. Moim ulubionym grzechem jest próżność.
Jest próżność. Wtedy mogę zdziałać najwięcej. I oni w to wpadli, nawet nie wiedzieli, kiedy to złapali, ci starcy dwaj. Biblia, czasem nam się wydaje, ona jest taka nieżyciowa. No przecież na podstawie tej dzisiejszej historii można nakręcić jeden z odcinków jakiejś telenoweli. To jest dokładnie o nas, o tym świecie. Mieli się zajmować sądzeniem, swoją robotą, ale zaczęło się coś sączyć. Co się sączyło? Widywali ją codziennie, gdy udawała się na przechadzkę. No niech ksiądz nie przesadza, w tym nie ma nic złego. Nie ma nic złego, ale uważaj. Ale uważaj. Mówię to też do siebie, ale uważaj. Widywali ją codziennie, gdy udawała się na przechadzkę i zaczęli jej pożądać. Zatracili rozsądek i odwrócili oczy, zaniedbując spoglądanie ku niebu i zapominając o sprawiedliwych sądach. Do tego stopnia to było niewinne, codzienne spoglądanie, ale pojawiła się pożądliwość, która zaczęła pęcznieć jak kula śniegowa, do tego stopnia, że byli zdolni poświęcić jej życie, postawili ją w sytuacji dramatycznej. Albo pójdziesz z nami, albo powiemy, że zdradzasz męża. Czytanie z księgi proroka Daniela, trzynasty rozdział. Tak nas przytrzymało to czytanie dzisiaj w tym biegu, w tym biegu, który już się zaczął. Tak się niby nic nie działo przez tych siedem osiem minut, a jednak tu się rozgrywał wielki dramat, szczęśliwie zakończony. Ocalono krew niewinną. Mieli się chwycić swojej roboty, sprawiedliwych sądów. To nie dość, że źle sądzili, to jeszcze się pojawił, pojawiło coś takiego. Właśnie ten, to samo było z Dawidem przecież, z królem Dawidem. Wszystko było dobrze do momentu, kiedy, jak mówi Biblia, gdy inni królowie bronili swoich krajów i udawali się na wojnę, Dawid przechadzał się po swoim tarasie. Czy nic złego, można się dotlenić. A jednak właśnie wtedy zauważył Batszebę, wtedy nie uchwycił tego, tego, tego wirusa nie uchwycił. I poszło to dalej, znowuż w dramatyczną śmierć. Przecież to nie jest twoja żona. Był w stanie wysłać jej męża na front, tam gdzie jeszcze perfidnie, nie? Tam gdzie walka jest najmocniejsza, żeby ją zdobyć dla siebie. Może to być aż tak. Może to być aż tak. Biblia nas zna, ona zna ten świat. To są teksty sprzed tysięcy lat, my je dziś czytamy. Więc to jest od za dużo wydała, aż do czegoś takiego, nie?
Wymyślmy inny przykład, żeby nie przedłużać ostatni, bo, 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 bo myślę, że to już macie, że to już złapaliście, już to wiedzieliście nawet, tylko dzisiaj to jakby wynoszę na, na światło dzienne. Kiedy się to zaczyna? Bo, bo to nie musi dotyczyć tylko tego tematu, który nam podaje Księga Daniela, jakiejś wierności ślubom i tak dalej. Ona, Zuzanna jest genialna. Ona wolała umrzeć wolną w środku. Dobra, osądzicie mnie niesprawiedliwie, ale ja nie zdradzę. Ja nie zdradzę. Nie? Ale to może być niewinne. Jedziemy rano, wstajemy w kuchni, tam szeleszczą gazety, kawa, ciastko takie, chcesz to, bułka, jest masło, no mogłeś wcześniej wyjąć, bo, bo jest za twarde i tak dalej. I, no i to może byśmy, bo tu jest jakaś promocja, może byśmy skoczyli do marketu, to dobra, pojedziemy, nie? I teraz w drodze do, do takiego marketu żona mówi do męża, Na, na billboardzie widzi. Ty patrz, o jakie fajne zasłony, jest promocja zasłon. By się przydały. Mhm. Cała szafa już jest pełna zasłon. Jeszcze siódmy komplet jest potrzebny. No jakoś jak był billboard z kosiarkami, to nie było problemu. Już jest siedem kosiarek w garażu, ale jak są kosiarki, to może być, ale jak zasłony, to... Ja to teraz wymyślam, ale to, to mniej więcej jest coś takiego. I dobra, i nic, i niby nic. Po szlagu jedziemy dalej, nie? Ale już jest inaczej. Niby się nic nie stało, ale już jest inaczej. Już oni jeszcze nie wiedzą, że jest inaczej. My tego jeszcze wtedy nie wiemy. To może być równie dobrze między księdzem Kuźnikiem i drugim księdzem. To nie musi, ja to, to sprawiedliwie trzeba dać, nie? Ja się, to ja się mogę z kimś pospierać, o, o byle co. Ale już się potem do niego mniej odzywam. Niby się jeszcze odzywamy, ale po południu jeszcze jest jakiś tekścik. A ty to jednak potrafisz dwalić. Ty to, ty potrafisz, ty, nie, od tej strony cię nie znam jednak. Widzisz, tyle lat my są razem, ale jednak to, to. I jest zaś taki ping-pong. Kolacja już, już jest osobno, on już jest przy telewizorze, ona jest w kuchni. Następnego dnia już w ogóle jest cicho. I teraz dzięki Bogu, jeśli w czwartek oni się zorientują, słuchaj, czemu my nie, nie rozmawiamy? Czy, kiedy, czemu my jesteśmy chorzy? Kiedy myśmy chwycili tego wirusa? Kiedy to się stało? Jeśli człowiek żyje Duchem Bożym, to to namierzy.
Dlaczego myśmy tak właściwie dawno nie byli u, u, u tych sąsiadów? Na tym grillu przecież zawsze nas dzwonili. Czemu oni nie dzwonią do nas? Coś się stało? Oni są na nas źli? Tak, są źli, no. Nie chciałem ci mówić, ale żeś takim wtedy powiedział, że, że ich to bardzo zabolało. Co? No wtedy to i tamto. No bez przesady, tak. No to namierzyli to. To trzeba do nich zadzwonić, to trzeba naprawić i, i tak dalej, i tak dalej. Ten kaliber może być różny, ale to jest to, że my nie wiemy kiedy. I dlatego to jest genialne w mszy świętej niedzielnej, że my mamy ten czas, tę szansę na początku mszy to powiedzieć, że się spowiadamy sobie nawzajem, że w tym minionym tygodniu mogło być coś nie tak. Zaniedbanie, myśl, uczynek. Nie? I przyjść nawet wcześniej przed mszą sobie to wszystko Panu Bogu oddać, podziękować też za dobro, bo grzech nie jest całą prawdą o nas. To każdy z nas w konfesjonale spowiadający pamięta, że oprócz listy grzechów jest też lista dobrych uczynków, na które jakby nie ma, nie ma czasu. O tych lekarstwach na te wirusy będzie jutro, o spowiedzi, Eucharystii. Serdecznie Was zapraszam. Ale kończąc już powoli tę medytację, tę tę homilię, która nas prowadzi w światłość w świata, ja dziękuję Panu Bogu i Kościołowi, który przedłuża Jego głos, który nie zmienia Biblii, że, że, że to jest chyba jedno z ostatnich miejsc na świecie, gdzie mi się jeszcze czegoś zakazuje. Że mi jako, że mi Matka Kościół przypomina, nie możesz tego, nie możesz tego, jesteś po ślubach, nie możesz tego, tego ci też nie wolno. Nie, nie, nie. Jest takie czytanie w Wielkim Poście, z trzy tygodnie temu było, gdzie szesnaście razy było nie, nie będziesz, nie będziesz tego, nie, nie, nie. Ja dziękuję Kościołowi, że On mi mówi jeszcze nie. Żeby to zilustrować, dla mnie ta historia jest przejmująca. Opowiadał ją arcybiskup Szczepan Wesoły, świętej pamięci. To był biskup, który jeździł po Polonii, odwiedzał Polonię w różnych krajach i przyjechał kiedyś do Anglii bierzmować. I mówi, zaprosiła mnie taka rodzina polska na kolację. Mieli córkę nastoletnią, ona miała gdzieś wychodzić z koleżanką, z Angielką, ona miała po nią przyjść. No i tak rzeczywiście siedzimy i, i tak Angielka przychodzi, ta się ubiera, przeprasza, że wychodzi, ubiera się i mama do niej, ta Polka do tej swojej córki mówi, no tylko pamiętaj, dwudziesta trzecia, żebyś była, nie?
A, ale mamo, ale jak dwudziesta trzecia? Przecież, no przecież tak się umawiałyśmy, dwudziesta trzecia. Mamo, ale no weź, no ja myślałem, przecież wtedy się dopiero zaczyna wszystko. To jest... Jedna i druga nie popuszczały, nie? Przy tych gościach, przy tej Angielce. I wtedy ta dziewczyna z Anglii, ona się rozpłakała przy nich. Więc zaczęły ją przepraszać, że to tak wyszło, że, no, że, że jej poniosło. A, a ta Angielka mówi, ale ja nie płaczę dlatego, że wy się kłócicie, tylko dlatego, że moja mama tak o mnie nie walczy. Że ona nie wie, gdzie ja jestem, o której ja wracam. Oto głód zakazów w dobrym tego słowa znaczeniu u młodych Europejczyków, którzy chcieliby tego nawet, ale nawet nie mają kiedy tego, kiedy tego powiedzieć. Ja nie płaczę dlatego, że wy się kłócicie, ale dlatego, że moja mama tak o mnie nie walczy. Niech światłość świata, Jezus Chrystus, nas prowadzi. On, oprócz tego, że mówi sobie dziś światłość świata, mówi, że kto za tym światłem pójdzie, będzie miał światło życia. Amen.